No cześć mordeczki.
Świadczy o tym rodzaj osadów oraz szczątki Rozstrzygnęła paleontologia.
O czym... Sorry, dawno mi nie było. O czym dzisiejszy? A no jak to? Najlepiej
Analiza kości świadczy o tym, że w górnej warstwie występowały małe
vlogi wychodzą o administracjach państwowych i tam, gdzie my uzyskujemy jakieś dofinansowania lub jakąkolwiek pomoc.
Niewykluczone także, część warty
A tym razem padło na mopsy, które mają pod sobą programy pefronowskie, a mianowicie bariery architektoniczne.
Wypisali ważny rozdział do historii Kromdraju dotyczący tego, co wydarzyło się, zanim skały te zniknęły. Komora wypełniała się, aż stworzono silne otwory, umożliwiając dostęp zwierząt.
Sam padłem takiego przekrętu ich. A o czym to już mówię? Złożyłem wniosek, jak co roku każdy składa.
U zarania ludzkości Kromdraj stało się legowiskiem drapieżników, a znajdowane szczątki należą do ich ofiar.
Ja złożyłem na dostosowanie łazienki, bo oczywiście od trzech lat próbuję dostać i zawsze mówią, że coś nie tak jest.
Jakie miejsce w tym ekosystemie zajmowali pierwsi ludzie?
W sensie raz nie ma pieniędzy, później czegoś nie ma, później znowuż e, za późno.
Człowiek był okazjonalnym drapieżnikiem. Zjadał mięso, ale rzadko polował.
Więc w tym roku złożyłem już w styczniu.
Zadowalał się resztkami ofiar wielkich drapieżników Kromdraju.
Wszystko było pięknie, wszystkie dokumenty dostarczyłem, jakie było trzeba, zgody, faktury, no wszystko. No i przysz-, przyszło po czasie, przyszła odpowiedź. I odpowiedź brzmiała, ee, że dostałem. Stwierdzono jednoznacznie, że otrzymałem dofinansowanie na dostosowanie łazienki w kwocie piętna-, nie więcej niż piętnaście tysięcy złotych. No jakby piętnaście tysięcy to nie jest tak mało źle, ale ilość kartek, jakie zawierała decyzja, to przerosło ludzkie pojęcie. Siedem stron bełkotu, powtarzania tego, co wcześniej żeśmy składali latami,
Dziwnie to zabrzmi, ale dwa miliony lat temu korzystaliśmy z cudzych ofiar, sami stając się nimi.
bełkotu odmownego, bo ja składałem też na mm, wymianę okien, tak?
W Kromdraju mogło znajdować się szczątki naszych przodków, którzy zostali pożarci.
Z racji tego, że nie mogę sobie sam otwierać i zamykać, to chciałem też mieć taką możliwość, a jak każdy wie, klamek samych się nie wymieni i nie, przy, nie, nie zrobi się dziury na dole, a tam, nie wiem, się zaklei, nie wiem, plastikiem czy czymś, tak?
Ekscytujące jest szukanie tego, jak się zmieniali. Do pogłębienia tej wiedzy potrzeba więcej skamieniałości.
No panie chyba tego nie wiedzą. No i powie-, napisały mi, że na okna nie dostałem, bo nie można w jednym roku z dwóch programów te, tych samych korzystać.
Porównanie dziecka z Kromdraju z australopitekiem i współczesnym człowiekiem to zaledwie pierwszy etap.
Jakby to jest ok, nie mam nic do tego.
Chcąc zdefiniować pojęcie ludzkości, trzeba dokonać zestawienia z dzieckiem hominini z tego samego okresu.
Dostałem na łazienkę, jestem zadowolony. Na okna można jeszcze rok poczekać, tyle, tyle ich nie mam, e, w użytkowaniu takim, jakbym chciał, więc jeszcze rok można poczekać.
Są nimi parantropi. Paranthropus, starszy prawie człowiek.
Ale na końcu pisma, na szóstej stronie, jest taki jeszcze tam coś, odnośnik do yy, definicji niepełnosprawności, definicji innych takich pierdół.
Naukowcy nazwali przypadek, gdyż jest naszym bliskim kuzynem. Jak my, pochodzącym od australopiteka, pojawił się równolegle do rodzaju Homo. osiemdziesiąt lat temu znaleziono go w Kromdraju.
I informacja, że w ciągu czternastu dni ja mam potwierdzić tą ich decyzję, czy ja chcę tego.
Południowoafrykański paleoantropolog Francis Thackeray badał go
Czujecie to?
Dzwonię do mopsu, nikt kurna nie odbiera.
W tysiąc pewien chłopiec szedł
Jeden dzień, drugi, trzeci, nikt nie odbiera. W końcu za czwartym dniem pani odebrała.
Po drodze znalazł ząb wystający z ziemi.
I pytam się jej, bo przyszło już na S O F anulowanie wniosku.
Wykopał je doktorowi Robertowi Broomowi. Ten chłopiec, Terblanche oraz Broom odkryli ważnego przedstawiciela gatunku
O co chodzi? No został anulowany, ponieważ w ciągu czternastu dni nie odpowiedział pan na e, naszą prośbę o to, czy chce pan z tego skorzystać, czy nie.
Znaleźli skamieniałość, lecz nie oznaczyli jej poza.
No kurde, oczy mi się zrobiły takie. Decyzję się wydaje pozytywną.
Podjąłem próbę rozwiązania tej tajemnicy, stosując analizę chemiczną skały dookoła
Masz, dostałeś. A zaraz na końcu pisze się, że nie dostaniesz, jeżeli ty nie potwierdzisz tej decyzji.
Następnie pobrałem próbki skalne i wykonałem te same analizy.
Czy ja jestem od potwierdzenia ich decyzji? No to skoro chcą tego, żeby człowiek potwierdzał ich decyzję, to może w ogóle zamienimy się miejscami i ja będę pracował w mopsie, w tym dziale, gdzie przyznają dofinansowania,
To przypuszczalnie jest miejsce, w którym siedemdziesiąt lat wcześniej znaleziono czaszkę.
a one pójdą sobie na bruk, nie?
Wraz z José Bragą zaczęliśmy kopać i znaleźliśmy ząb z tej samej czaszki.
Bo taką kasę, jaką one obcięły za, na remont, to jest masakra.
Chemia pomogła nam określić
Remont łazienki około kosztuje dwudziestu paru tysięcy. Sami wiecie, a remont, one nie nazywają tego remontem, bo one myślą, że co, wyciągnie się wszystko stare i się wstawi jak klocki Lego, tak?
Pierwsi ludzie i Paranthropus znacznie się Paranthropus miał zadziwiającą morfologię twarzy z mocno rozwiniętą
Bez ingerencji w y, podłogę, którą trzeba skuć całą. Niestety, bo jeżeli jest mała powierzchnia łazienki, no to trzeba od jednej do drugiej strony lekki spad zrobić, no przynajmniej od sedesu, tak?
Był przystosowany do spożywania twardych roślin, a więc był
No bo jak ja wózkiem wjadę, to już połowę łazienki zajmuje.
Badania geochemiczne wykazały, że
No to czyli od sedesu trzeba zrobić spad,
spożywali zarówno rośliny, jak i mięso.
skuć to wcześniej wszystko.
W ilości dostatecznie dużej, by pozostawiono to geochemiczny ślad pierwszych ludzi.
Rury, które wystają, hydrauliczne, które tam wystają na zewnątrz, też trzeba ściany pokuć, pochować to wszystko, żebym wózkiem nie musiał tam gdzieś się zahaczać i tak dalej. Każdy, kto jest użytkownikiem wózka i miał takie mieszkanie i łazienkę, gdzie rury wystawały, wie, o czym mówię.
Podejmując dalsze badania, José Braga musiał porównać rozwój dziecka ludzkiego i Paranthropusa obu sprzed dwóch milionów lat.
No ale ja się pytam pań
Był przekonany, iż to w tym należy szukać cech, które różnią nas od innych naczelnych.
takie coś. Kto i na jakiej podstawie obcinał koszty?
Jednak problemem był brak szczątków dziecka Paranthropusa.
No, ja myślałem, że mają tam u siebie jakiegoś fachowca, który zna się na rzeczy i mówi, że no, tego nie trzeba, okej, nie?
Musiał więc wznowić poszukiwania, ukierunowując je techniki.
Ja rozumiem. Odrzucili mi tam mm, lustro, szafeczki jakieś, o których jak też mówiłem firmie budowlanej, która miała to wykonać, że nie chcę tego, żeby mi wpisywali, bo to się nie nadaje do dofinansowania.
Jest doktorantką Zajmuje się przemieszczeniem skamieniałości i analizą statystyczną wskazującą potencjalnie korzystne lokalizacje.
Wszystko to, co jest niezbędne jakby do przystosowania do mojej niepełnosprawności. No ale oni zrobili jak zrobili. Ale panie poszły dalej.
Zajmuje się trójwymiarową cyfrową Stanowiska oraz analizowania danych.
I zaczęły szukać w internecie, oczywiście, nie? Bo dzisiaj dwudziesty pierwszy wiek, to one myślą, że są bardzo mądre i internet im powie wszystko.
Na mapie zaznaczyłam nastawienia łącznie na całym obszarze.
Ja się pytam, czy robiła pani kiedyś remont?
Komin na żółto drapieżniki.
No nie, no to skąd pani to wzięła? No z internetu. Inna osoba, która też się tak spytała, to powiedziała, nie, no my same.
Analizy obrazu trójwymiarowego wynika, że mamy cztery żółte.
No to ja kurwa oczy takie.
Na polach numer jeden i dwa występuje najwięcej skaminelin, gdzie zagęszczenie jest największe.
I wiecie, kilka osób takich było, które też powiedziały mi różne dziwne rzeczy. To, co nasz zielonogórski MOPS wyprawia, to zakrawa o, nie wiem, albo kryminał, albo wypieprzyć te kolesiostwo, bo nawet pani dyrektor wice, która tam e, urzęduje, ona sobie wymyśla, tym będę dawała, tym nie, tego, temu dam więcej, temu mniej.
Archeologia stosuje metody inwazyjne, powodując zniszczenia. W ramach pracy doktorskiej zapewniam zachowanie danych tak, by przyszłe pokolenia mogły zobaczyć stanowisko, zanim zostało rozkopane. Jeśli porównam obecny stan z czasami apartheidu, to obecnie mamy więcej wiedzy i świadomości.
Tego lubię bardziej, tego nie. No tak. Tak jest, bo głosy z mopsu też takie są.
Jestem jedną z nielicznych czarnoskórych kobiet zajmujących się takimi tematami.
Więc co? Czas było się zebrać i iść do mopsu, porozmawiać z panią kierownik, no bo skoro pracownicy jej dają różne, in, różne informacje osobom i za każdym razem informacja jest inna, no to trzeba było to zweryfikować, prawda?
Ale nasza pionierska rola otwiera nowe perspektywy dla lepszej znajomości naszej historii.
Sami wiecie, jak to jest.
José Braga postanowił wykopać rów w miejscach wskazanych przez południowoafrykańską doktorantkę.
Poszedłem z pismem, ale o piśmie to wam w drugim odcinku vlogu opowiem, ja sobie przygotuję, po części przeczytam, żebyście e, mieli jasność i sami ocenicie, jak jest u was w mopsie, czy tak samo są panie wiedzące we wszystkim, nie?
To przypuszczalnie fragment ciosu słoniowego całkowicie rozczłonkowanego. Rozproszone fragmenty kości słoniowej.
No nawet pewnie, u nas to pewnie nawet by zrobiły operację na otwartym sercu.
Taka skradanka to rzeczywiście przydatna.
Takie są kurwa zdolne. Dobra, do następnego.
Jedyną zaletą jest, że nie mają kąta nachylenia.
Siema. Oj.